Cześć, jak zwykle dzisiaj króciutko. Chcę Wam powiedzieć, że każdy z Was, każdy, bez wyjątku, może zostać twórcą własnego życia. Staram się udowodnić to Wam w każdym filmie, że wszystko to, co robisz, wszystko ma znaczenie. Coraz więcej naukowców, coraz więcej nauka pokazuje nam, że ta rzeczywistość, w której żyjemy, nie jest naszą rzeczywistością. Może Cię to nie interesować. Oczywiście, że może. Jak najbardziej. Ale skoro tu jesteś na tej stronie, na tym kanale, to znaczy, że zaczęło się dziać coś w Twoim życiu, co nie umiesz do końca wyjaśnić, a wiesz, że chciałabyś znać odpowiedź na to. I wiesz, co Ci powiem? Tak, masz rację. Ktoś, a nawet powiem Ci kto. Wszechświat, Bóg, energia cała tego świata, bo jesteśmy razem wszyscy połączeni i tak to się dzieje. Może trudno to zrozumieć, szczególnie kiedy jesteś na początku swojego rozwoju, w którym dowiesz się po kolei, jak działa cały mechanizm wszechświata. Nie wszystko się dowiesz, bo podejrzewam, że nikt z nas wszystkiego nie dowie się do końca, nawet jak już będzie w tym ciele is dead. <laughs> Bo tak jest. Wielu naukowców próbowało to odkryć, nie żyją, myślę, że żyją w energii, w nas. W każdym z nas jest choć kropla naukowca. Dlaczego? Dlatego, że dochodzimy do takiego poziomu życia, w którym nie jesteśmy zadowoleni do końca z tego, co mamy i chcielibyśmy dużo więcej. I zaczynamy zadawać sobie sami pytania, na które chcemy dostać odpowiedzi. Po to tacy ludzie na kanałach związanych ze zmianą życia, z duchowością, z miłością, z motywacją są dla Was, dla Ciebie, żeby wyjaśniać Ci krok po kroku, dlaczego tak się wszystko dzieje. Jesteś po prostu gotowy, jesteś gotowa na tyle, ile chcesz zobaczyć. Chcesz namacalnie wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Już Ci tłumaczę.
Jeżeli w Twoim życiu zaczęły się pojawiać rzeczy, których nie rozumiesz, a chciałbyś znać odpowiedź, zacznij wchodzić na strony, w których ludzie opowiadają, wyjaśniają, na czym polegają różne zjawiska związane z twoimi wydarzeniami, które się zdarzają w Twoim życiu. Tam znajdziesz wszystkie odpowiedzi w internecie. Ja powiem Ci ze swojego punktu widzenia, jak u mnie się to zaczęło. Zaczęłam widzieć świat zupełnie innymi oczami. Zupełnie. Zaczęłam widzieć świat, który jest dużo bardziej kolorowy, dużo bardziej zielony. I pierwsze co, to zadawałam sobie pytanie, kurczę blade, przecież tego wcześniej nie było. Ja tego <laughs> wcześniej nie widziałam. I wiesz, zaczęłam pytać się ludzi, starszych ludzi o to, czy oni też zauważyli, że od kilku lat jakby ta zieleń jest jakaś piękniejsza, jest jej dużo więcej, że te kwiaty po prostu tak pięknie wyglądają, że ja dopiero teraz to zauważam od paru lat. No serio. I patrzyli się na mnie takimi oczyma, że no jak to? To już dawno jest. To już jest trochę czasu, ale może ty dopiero zaczęłaś to dostrzegać. Bo tak się dzieje, że w pośpiechu, w pędzie pracy, w pędzie obowiązków, tego co mamy narzucone, że coś musimy zrobić, nie zauważamy tych wszystkich pięknych rzeczy, które nas otaczają. Nie zauważamy, bo nie mamy na to czasu. Ale tak naprawdę mamy. Tylko przez to, że mamy takie przekonania, że coś musimy. Mówię o tym niejednokrotnie w niejednym filmie, że coś musimy, to jesteśmy przekonani o tym, że to dopiero się niedawno zaczęło wydarzać, że my to zauważamy. Kolejnym takim znakiem są cyfry. Z cyfry powiem Ci o moich, że U mnie zaczęło się wydarzać od jedynek i z tego, co dowiedziałam się, to było dla mnie takie po prostu, wiesz, kiedy wyczytałam, że te jedynki to nie tylko mi się przydarzają, nie tylko mi. Jedna osoba, druga osoba, trzecia. Ja mówię, matko, w internecie ile o tym piszą, o tych jedynkach, że one się pojawiają, ja nie jestem jedna. To nie tylko mi się wydarza, no to więc, jeżeli nie tylko mi, to coś w tym jest. Coś w tym jest. Zaczęłam grzebać dalej. Medytacje. Słuchajcie, zawsze kiedy sobie pomyślałam o medytacji, tak jak ludzie medytują, a moje ADHD ogólnie to nie brało pod uwagę nawet tego, żeby zacząć medytować. Dla mnie to było wtedy stratą czasu, ja nie umiem wyleżeć, na pewno mi się to nie spodoba. I takie przekonania tworzyły u mnie w głowie coś takiego, że ja nawet o tym nawet się za to nie zabrałam. Nawet się nie zabrałam za to, bo stwierdziłam, że tak jak miałam ADHD razy 4, to potem się te ADHD razy 88 zrobiło razy 44 i tak dalej i że jest to niemożliwe. Ja nie wyleżę tyle. Słuchajcie, moja pierwsza medytacja, którą zrobiłam, zrobiła na mnie takie mega wrażenie, że ja nie miałam nigdy, ale to nigdy w życiu takich doznań, jeżeli chodzi o swoje odczucia. Coś, czego nie spróbujemy, nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jakie może nam dać efekty. Nigdy nie mów nigdy, bo to nigdy nie jesteś pewien. Nic nie jest stałe. Nawet stała jest zmienna. Słuchaj, żeby zacząć od czegokolwiek, polecam Ci, naprawdę Ci polecam zacząć od medytacji. Nawet jeżeli sobie mówisz, że nie, że to nie dla Ciebie, nie dasz rady. Spróbuj sobie. Nie spodoba się, to się nie spodoba, okej. Weź pod uwagę jeszcze, że medytacja tak naprawdę, którą sobie robisz, fajnie, żeby była podpasowana pod Twój zmysł słyszenia, czyli każdy dźwięk na każdego inaczej wpływa. Jeden woli wyższe tony wibracyjne, drugi niższe tony wibracyjne. Każdy ton wprowadza nas w jakiś stan taki głębszy świadomości. To jest uczucie takie niesamowite, że naprawdę ciężko mi je opisać, ale ono jest świetne. Jest po prostu świetne. Dam Ci kawałeczek tego, opiszę Ci to. Jak to było? Słuchajcie, położyłam się na kanapie i zamknęłam oczy. Zrobiłam sobie medytację chyba wtedy, a nawet na pewno. Nawet próbowałam jej, słuchajcie, odszukać, nie mogę jej znaleźć. Zwierzę mocy. Wtedy byłam na etapie, że chciałam zobaczyć, jakie jest moje zwierzę mocy i przeczytałam to gdzieś, że mogę sobie zrobić taką medytację i wtedy jakby te moje zwierzę mocy mi się ukaże, ale żeby leżeć spokojnie, o niczym nie myśleć i w ogóle. No okej, dobra, położyłam się na łóżku wygodnie, założyłam sobie słuchawki. Słuchajcie, zawsze medytujcie ze słuchawkami, bo to jest dużo głębsze doznanie, dużo głębsze wrażenie tego całego przepływu energii, która przez Was przepływa, ale no, ja zawsze ze słuchawkami medytuję. Położyłam się na tej kanapie. Przepraszam, że tak ciągle przerywam, ale mam burzę mózgu, tyle mam myśli w głowie, a chciałabym Wam to wszystko powiedzieć, bo jest to świetne. Więc leżąc poczułam takie fajne coś, co przeze mnie przepływało. Taka jakby energia, zaczęłam czuć takie dreszcze na skórze, takie dziwne, dziwne doznania. I później nagle to było niesamowite. Leżąc, ja jestem na łące. I słuchajcie, jestem na łące i biegnę, ale to ja po prostu, ja to widzę, ja to czuję, że ja biegnę. Biegnę po prostu to była trawa, jakaś później sawanna taka i patrzę w bok, a ja widzę normalnie antylopę. Leci <laughs> antylopa. To jest w ogóle To, co ja mówię teraz, nie oddaje tego, to co ja czułam, to co ja widziałam. Ja, słuchajcie, biegnę i nagle ja mam ochotę się wytarzać w tej trawie, w tym całym piasku, który tam jest. Ja zaczynam się tarzać, ja jestem tak szczęśliwa. Ja mam taką w sobie po prostu moc, taką moc czuję. I nagle, słuchajcie, ja patrzę na łapy i ja jestem panterą. Ja jestem panterą. Widziałam swoje odbicie w wodzie. To było dla mnie, słuchajcie, takim szokiem, bo ja nie tylko to widziałam, ja to czułam, ja to czułam <laughs> całą sobą. Mój świat jakby się wywrócił do góry nogami zupełnie, jakbym była naprawdę tą panterą, która biegła. Ja widziałam, jak ja biegnę z taką prędkością. Obok mnie biegły antylopy. Ja wiedziałam, że ja jestem po prostu jakimś zwierzęciem i tylko nie myślałam, że to w ten sposób się wszystko objawi, że to w ten sposób będzie wyglądało, że to można wejść w ogóle w taki stan bycia, który oddaje taki głęboki efekt. Nigdy bym nie pomyślała nad tym. I nie żałuję, że spróbowałam, bo później moje medytacje prawie, prawie każda była bardzo głęboka. I wyobraźcie sobie, że mój zmysł, bo po takich medytacjach ogólnie, całkiem niedawno się o tym dowiedziałam, bo też o tym nie wiedziałam, bardzo wyostrzają się wszystkie zmysły. I ja już teraz wiem, dlaczego widzę przez zamknięte oczy. Przez zamknięte oczy właśnie widzę świat w taki sposób, jak wtedy podczas medytacji. Z tym, że teraz nie muszę nawet medytować. Ja zamykam oczy i ja widzę świat, który wygląda zupełnie inaczej. Który wygląda pięknie, który jest zielony, który jest kolorowy, który jest tak piękny, że można by go cały czas opisywać. Mało tego, ja jeszcze do tego czuję, jak ja z tym światem jestem cała połączona. Jestem połączona z tym światem całym. To jest tak piękne odczucie, to jest... Mogłabym to cały czas opisywać. Tak się teraz pogłębiłam, że straciłam wątek, o czym mówię wcześniej. O medytacjach, ok, o liczbach, o znakach, ok, o znakach. Że medytacja ogólnie tak bardzo pogłębia.
Te wszystkie znaki. Zaraz wrócę. Słuchajcie, to było... Co ja miałam jeszcze? Dobra. Że wszechświat wam daje znaki. Właśnie w formie cyfr. Że medytacja... Można zacząć od medytacji, jeżeli chcesz dalej brnąć w ten świat, a myślę, że jak ktoś już wejdzie raz, jedną nogą, to wpadnie. Wpadnie właśnie w ten świat rzeczywistości, który powinien być i który jest prawdziwy. Bo ten świat, w którym my żyjemy, 3D, jest fikcją. Jest fikcją wymyślaną przez inne osoby, którym tak pasuje, żeby tak było. A my tak naprawdę jesteśmy tu zupełnie w innym celu. Naprawdę jesteśmy w zupełnie innym celu. Jesteśmy tutaj po to, żeby żyć, żeby poznawać to życie, żeby poznawać siebie. Nie żeby siebie zmieniać, żeby się transformować, żeby kreować swoje życie takim, jakim chcemy, żeby było. Wiecie, ja nie rozumiem wszystkiego, ale teraz mi wpadła taka myśl do głowy a propos kreacji. I ja już chyba wpadło mi do głowy, że ja wiem, czemu nie mogliśmy od samego początku, będąc tutaj, nauczyć się od razu kreować swoje życie. Bo musieliśmy dojść do pewnego etapu w swoim życiu, gdzie zrozumiemy, kim jesteśmy, że tak naprawdę najważniejsza jest miłość, wdzięczność za to, co się ma wszystko i dopiero wtedy możemy zacząć kreować nasze życie. Bo gdybyśmy to zaczęli robić z poziomu takiego, gdzie przemawia do nas tylko i wyłącznie dobro materialne, to tak naprawdę nie nauczylibyśmy się nigdy kochać. Nie kochalibyśmy siebie. Nie umielibyśmy tej miłości dać komuś. Nie umielibyśmy jej przyjąć. Nie umielibyśmy się dzielić niczym i mieć z tego pełną satysfakcję, że komuś jest dobrze. I teraz mi właśnie wpadła refleksja, słuchajcie, że może kiedyś ten świat, a może jest już taki świat, który jest pełen miłości, pełen zaufania, pełen samych najlepszych walorów, a tu chodzi właśnie o przejście z tego 3D na dalsze kroki. Czyli, że My mogliśmy się cofnąć do tego 3D. Ale to jest tylko tak, słuchajcie, mam takie właśnie przebłyski, że albo w tą, albo w tą, no ale wiadomo, jest jedna <laughs> albo druga droga. Ale ciekawe. Ciekawe, ciekawe w ogóle, ciekawi mnie bardzo to w ogóle to wszystko, co teraz zaczęłam do Was mówić i takie refleksje mam. Ogólnie mówiłam o znakach. Znakach jest, zbaczam z drogi, ale to też jest bardzo ciekawe, przynajmniej taki sobie monolog prowadzę, bo sama ze sobą też rozmawiam, mówiąc też do Was. Posłuchajcie, życie jest piękne i te wszystkie znaki, które otrzymujecie, otrzymujecie po coś, bo jesteście gotowi na to, żeby zobaczyć dużo więcej, niż tak naprawdę widzicie. Zaczynacie rozumieć to, że ten świat, który jest teraz, nie jest tym światem, który należy do Was. Że można przetransformować coś, co Wam nie służy. Że można to przekształcić na takie życie, jakim byście chcieli, żeby było. Naprawdę można. Ja w swoich filmach właśnie bardzo wiele razy mówię o tej transformacji, o przekształcaniu, o tych wszystkich rzeczach, które są bardzo ważne do tego, żeby żyć po prostu w pełni.